Chiny, ginęli w zalanym metrze. Rośnie liczba ofiar Chiny, burza tysiąclecia, w prowincji Henan. Co najmniej 25 ofiar śmiertelnych. Co najmniej 25 osób zginęło, a 7 jest zaginionych z powodu nawałnic, które od soboty nawiedzają prowincję Henan w środkowych Chinach. Meteorolodzy określili zjawisko mianem burzy tysiąclecia. 12 osób zginęło w zalanym metrze. Hongkoński dziennik South China Morning Post informował wcześniej o co najmniej 18 ofiarach śmiertelnych i około 200 tysięcy osób ewakuowanych z powodu kataklizmu, który sparaliżował również transport w kilkunastu miastach i odciął wiele miejscowości od energii elektrycznej. W Shenzhou, stolicy Henanu, woda wdarła się do tuneli metra i uwięziła setki pasażerów w zalanym pociągu. Niektórzy publikowali w mediach społecznościowych dramatyczne nagrania z wnętrza wagonów, gdzie poziom wody stopniowo się podnosił i zaczynało brakować powietrza. Raz na 1000 lat w zalanym metrze zginęło 12 osób, a ponad 500 zostało uratowanych, wynika z oficjalnych informacji miejscowych władz. Według SCMP, co najmniej 4 kolejne osoby zginęły w pobliskim mieście Gongyi, gdzie w wyniku opadów osuwała się ziemia i waliły budynki. Od soboty do wtorku w mieście spadło 617 mm deszczu, niewiele mniej niż wynosi tam roczna średnia opadów minus 640 mm. Miejski Urząd Meteorologiczny ocenił, że tak obfite opady zdarzają się tylko raz na 1000 lat. Podobnie jak niedawne tragiczne w skutkach powodzi w Europie oraz fale upałów nawiedzające Amerykę Północną, rekordowe ulewy w Chinach wiązane są ze zmianami klimatu, pisze agencja Reutersa, powołując się na opinię naukowców.